Zaskakujące, ale prawdziwe. Niedawna decyzja Sejmu dotycząca ZUS-u to zmiana, która może całkowicie odmienić sytuację wielu polskich seniorów. Jeśli jesteś na emeryturze lub masz rentę, ta wiadomość dotyczy właśnie Ciebie i ma ogromne znaczenie dla Twojej przyszłości finansowej. ZUS wprowadza zmiany, które mają realny wpływ na wysokość Twojego świadczenia, a to dopiero początek. Najnowsze ogłoszenie jest wynikiem decyzji Sejmu, która zaskoczyła wszystkich, a szczególnie seniorów, którzy czekali na jakąkolwiek pomoc lub zmiany w systemie emerytalnym. Od teraz, to, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością. ZUS ogłosił zmiany, które wstrząsnęły całą Polską, bo to nie tylko kwestia wyższych emerytur, ale również bardziej sprawiedliwego rozdziału świadczeń. Nowe przepisy mogą diametralnie wpłynąć na to, jak będziesz żył na emeryturze, a także jak twoje codzienne życie będzie wyglądać pod względem finansowym. W tym filmie przedstawimy Ci najważniejsze zmiany, które zaczynają obowiązywać od teraz. Dowiesz się, jakie konkretnie decyzje podjął Sejm i ZUS, jak wpływają one na Twoje świadczenie i co powinieneś zrobić, aby w pełni wykorzystać tę okazję. Co więcej, wyjaśnimy, jak te zmiany będą wyglądały w przyszłości, szczególnie, czy w kolejnych latach możemy spodziewać się podobnych reform i jakie będą one miały konsekwencje dla Twoich dochodów. Nie musisz już czekać. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co takiego stało się w Polsce, jaka decyzja wywołała tak wielkie poruszenie, obejrzyj nasz film do końca, aby uzyskać wszystkie niezbędne informacje. To zmiany, które wpłyną na Twoje życie. Nie przegap tej szansy i przygotuj się na przyszłość, która jest już tuż za rogiem. Decyzja Sejmu dotycząca ZUS-u to bez wątpienia jedno z najważniejszych wydarzeń w polskim systemie emerytalnym w ostatnich latach. Dla milionów emerytów i rencistów ta informacja zmienia wszystko. Przede wszystkim chodzi o nowe zasady obliczania i wypłacania świadczeń, które mogą sprawić, że wielu seniorów poczuje się bardziej zabezpieczonych finansowo. Te zmiany to nie tylko zmiana w przepisach, ale przede wszystkim zmiana w podejściu do osób starszych w Polsce, które przez lata płaciły składki, pracując na emeryturę, a teraz zasługują na wsparcie, które rzeczywiście odpowiada ich potrzebom. Nowa decyzja wprowadza szereg kluczowych zmian w zakresie obliczania wysokości emerytur oraz rent. Zmieniają się zasady dotyczące minimalnej wysokości świadczeń, które będą wypłacane wszystkim uprawnionym osobom. ZUS zobowiązał się do tego, by każdemu emerytowi zapewnić godne wsparcie, co oznacza, że wysokość świadczenia będzie rosła, a wielu emerytów może liczyć na wyższe niż dotychczas świadczenia. To ważna zmiana, zwłaszcza w kontekście rosnących kosztów życia, które stawiają seniorów w trudnej sytuacji finansowej. Dlaczego akurat teraz ZUS wprowadza takie zmiany? Warto przypomnieć, że od lat system emerytalny w Polsce borykał się z wieloma problemami. Pomimo tego, że emeryci przez całe życie płacili składki, wiele osób zmagało się z trudnościami, bo wysokość ich świadczenia była zbyt niska, by pokryć podstawowe potrzeby.
Wysokie ceny energii, żywności i leków powodowały, że emeryci nie mieli wystarczająco dużo środków, by godnie żyć. Dlatego też zmiany, które wprowadził ZUS, mają na celu poprawę sytuacji finansowej seniorów i sprawienie, że życie na emeryturze stanie się łatwiejsze. ZUS w swoich działaniach bierze pod uwagę nie tylko potrzeby seniorów, ale także ich sytuację życiową. Wiele osób zrezygnowało z pracy zawodowej, żeby przejść na emeryturę, ale nie zawsze mogło liczyć na takie świadczenia, które pozwoliłyby im utrzymać się na odpowiednim poziomie życia. Teraz ZUS stawia na bardziej sprawiedliwy podział świadczeń, co oznacza, że osoby, które przez lata były aktywne zawodowo, a teraz żyją z emerytury, mogą liczyć na wyższe kwoty, które będą lepiej dostosowane do ich potrzeb. Warto dodać, że zmiany te nie dotyczą tylko wysokości świadczeń, ale również procedur związanych z przyznawaniem emerytur i rent. Od teraz procedura wnioskowania o świadczenia będzie bardziej uproszczona, co oznacza, że każdy emeryt będzie miał łatwiejszy dostęp do przysługujących mu pieniędzy. ZUS będzie działał bardziej elastycznie, dostosowując się do indywidualnych potrzeb seniorów. Nie będzie już konieczności składania skomplikowanych wniosków ani czekania na decyzje przez długie miesiące. ZUS zadba o to, by proces był prostszy i bardziej przejrzysty. Co to znaczy dla seniorów w Polsce? Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wyniku wprowadzenia tych zmian, emeryci mogą liczyć na wyższe świadczenia. Wiele osób będzie mogło otrzymać dodatki do swojej emerytury, co poprawi ich sytuację finansową. Zmiany te mają również na celu zniwelowanie nierówności, które przez lata istniały w systemie emerytalnym. W przeszłości niektóre grupy społeczne, w tym osoby, które miały krótszy staż pracy, otrzymywały niższe świadczenia, co sprawiało, że nie były w stanie utrzymać się z emerytury. Teraz, dzięki nowym przepisom, emeryci o niższych dochodach również będą mogli liczyć na wyższe świadczenia, co w rezultacie wpłynie na ich jakość życia. Co więcej, zmiany te dotyczą również osób, które korzystają z rent. Wprowadzenie nowego systemu, który ma na celu dostosowanie wysokości świadczeń do indywidualnych potrzeb osób starszych, pozwala na uzyskanie większego wsparcia dla osób, które przez swoje zdrowie czy sytuację życiową nie są w stanie pracować. ZUS stawia na pomoc osobom, które najbardziej tego potrzebują, co jest pozytywną zmianą w polityce społecznej państwa. Dla seniorów oznacza to także większą stabilność finansową. Wiele osób w wieku emerytalnym zmaga się z trudnością w dostosowaniu się do zmieniającej się sytuacji finansowej, szczególnie w obliczu wzrastających kosztów życia. Decyzja ZUS ma na celu poprawienie tej sytuacji, aby seniorzy nie musieli się martwić o podstawowe potrzeby, takie jak opłaty za mieszkanie, leczenie czy codzienne wydatki. Zmiany te mają również na celu zredukowanie ubóstwa wśród seniorów, co w Polsce jest nadal dużym problemem. Wprowadzenie wyższych świadczeń to krok w stronę zapewnienia godnego życia osobom, które przez całe życie pracowały na emeryturę, ale teraz nie mają wystarczających środków. Jakie zmiany będą miały miejsce w przyszłości? Chociaż zmiany wprowadzone przez ZUS są już krokiem w stronę poprawy sytuacji emerytów, to eksperci uważają, że to dopiero początek.
W przyszłości możemy spodziewać się kolejnych reform emerytalnych, które jeszcze bardziej poprawią życie seniorów. Jednym z takich działań jest planowane podwyższenie minimalnej emerytury, a także dalsze zmiany w systemie rentowym. Wszystkie te zmiany mają na celu dostosowanie świadczeń do rosnących kosztów życia oraz zwiększenie transparentności systemu emerytalnego. Podobnie jak w innych krajach, także w Polsce system emerytalny przechodzi gruntowne reformy, które mają na celu poprawienie jakości życia osób starszych. W przyszłości możemy spodziewać się także dalszego uproszczenia procedur związanych z przyznawaniem świadczeń oraz dostosowania wysokości rent do rzeczywistych potrzeb osób starszych. Takie zmiany pozwolą na zwiększenie dostępności systemu emerytalnego i sprawienie, by był on bardziej sprawiedliwy dla wszystkich seniorów. Co seniorzy powinni wiedzieć o nowych zasadach? ZUS zapowiedział, że osoby, które już pobierają emerytury, nie muszą składać żadnych nowych wniosków ani podejmować żadnych działań w związku z nowymi zasadami. ZUS będzie automatycznie obliczał wysokość świadczeń na podstawie nowych przepisów. Co więcej, decyzje o przyznaniu dodatkowych świadczeń będą podejmowane na podstawie analiz sytuacji finansowej seniorów, co pozwoli na jeszcze lepsze dopasowanie wysokości świadczeń do ich rzeczywistych potrzeb. Jeśli jesteś osobą, która jeszcze nie złożyła wniosku o emeryturę, powinieneś zwrócić uwagę na nowe zasady przyznawania świadczeń, które będą obowiązywać od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzięki nim osoby, które mają mniej niż dwadzieścia lat stażu pracy, będą mogły liczyć na wyższe świadczenia niż dotychczas. To dobra wiadomość dla tych, którzy przez różne przyczyny nie mogli pracować przez długi czas, ale teraz mają prawo do pełnej emerytury. ZUS przewiduje, że osoby te będą mogły otrzymać wyższe świadczenia, które pozwolą im lepiej poradzić sobie w codziennym życiu.